Cześć! W tym filmie przetestuję mocną glebogryzarkę spalinową Hortmasz H G S L X siedemset pięćdziesiąt napędzaną silnikiem o pojemności dwieście dwanaście centymetrów sześciennych i mocy cztery i dwa kilowata. Mamy dwa biegi do przodu i jeden wsteczny. Szerokość pracy sto centymetrów, masa sto kilogramów. Film podzieliłem na kilka rozdziałów, w których złożę glebogryzarkę, omówię budowę, pokażę jak ją obsługiwać i wreszcie przejdę do testu w terenie. Dla osób zainteresowanych link do glebogryzarki będzie pod filmem. Najpierw szybki unboxing. Sprzęt przychodzi dobrze zabezpieczony w kartonie na palecie. W komplecie są pompowane koła, a widoczny tutaj pług i koła stalowe w osobnym kartonie można dokupić, tak samo jak inne akcesoria. Jak ostatnio robiłem film o glebogryzarce L X tysiąc, również przyszła w takiej klatce. Tej klatki nie wyrzuciłem, tylko zrobiłem sobie, e, stolik, proszę, jaki zgrabny. Tak była spakowana glebogryzarka. Zaraz pokażę Wam wszystko bez folii. Ściągnąłem folię i tak teraz wszystko przed złożeniem wygląda. Czyli mamy tutaj instrukcję obsługi, klucze, śruby, błotniki, koło przednie, drążek do zmiany biegów, kierownica, noże. Bardzo fajnie, że są już poskręcane. Tutaj widzimy tylny rylec, wspornik do akcesoriów typu pług i wspornik kierownicy i koła gumowe, które również są w zestawie. Należy je poskręcać z piastami. W zestawie jest jeszcze dwa litry oleju do silnika. Ok, w takim razie przystąpię do składania maszyny. Najpierw ustawię glebogryzarkę na kołach i w tym celu muszę poskręcać piasty z kołami za pomocą, e, tych śrub. Dwa koła poskręcane, to jest śruba na klucz siedemnaście. Teraz odkręcę jeszcze ostatnie zabezpieczenia, tutaj i tutaj bolec i wyciągnę glebogryzarkę. Połączę koła za pomocą takich bolców. Tutaj mamy trzy otwory, no włożę sobie może na ten środkowy. Ok. Szybko się zatrzaskuje i łatwo się ściąga. Teraz zamontuję koło. Jeszcze bolec.
Nakrętka. A tutaj bolec jeszcze zawleczka. Nakrętkę trochę dokręcę. I nakrętkę również zabezpieczam zawleczką. Ok. Tak to wygląda. Później ten bolec możemy wyciągnąć i przełożyć w te otwory po to, żeby unieść koło podczas pracy. Maszyna stoi na kołach. Teraz przykręcę wspornik kierownicy i kierownicę. Są tu już dwie śruby wkręcone. Wykręcam je. Tutaj jest gumowa uszczelka, o-ring taki. Tak wygląda przekładnia od góry. Można by tędy wlać olej przekładniowy, ale wleję go później przez ten dedykowany otwór z boku. No to wsadzam z powrotem uszczelkę. Uszczelka jest trochę nasączona olejem. Nawet dobrze ją później przejechać właśnie przed złożeniem olejem, żeby było szczelniejsze. No i teraz ten wspornik przykręcę za pomocą sześciu śrub. Tutaj troszkę przeszkadza ta blacha z osłony pasków i należy ten wspornik trochę właśnie popchnąć w jej stronę i wtedy można przykręcić śruby. Żeby spasować tą, ten wspornik, to odkręciłem jeszcze wcześniej tą osłonę. Później do niej przejdziemy. Wspornik przykręcony. Należy przykręcać z wyczuciem, ponieważ wkręcamy do aluminium. Były cztery śruby na klucz dziesiątkę i dwa na ósemkę. Tutaj było trochę trudne dojście, no ale dało się przykręcić. Teraz przykręcam kierownicę. Czyli to muszę sobie wykręcić. Wyciągam obie podkładki. Wsadzam z lewej strony, ponieważ jest tutaj miejsce na łeb. Na łeb śruby. Podkładka zwykła, sprężynująca i śruba z korbką. No i w ten sposób sobie tutaj regulujemy wysokość kierownicy. Są takie przeskoki. Ok. I tutaj przykręcamy osłonę plastikową. Na dwie śruby. Dobra. Teraz zamontuję cięgno gazu na prawej rękojeści kierownicy. Nie ma podkładki, ale nakrętka jest samokontrująca. Ok, przykręcone. Zanim zamontuję dźwignię biegów, pokażę Wam jeszcze, jak się odkręca tą osłonę. No więc za pomocą jednej śruby, beznarzędziowo. A i tu jeszcze zapomniałem przykręcić jednej śrubki. To dokręcę ją teraz. Dobra, i teraz nam się tutaj wszystko lepiej trzyma, ta osłona ze wspornikiem kierownicy. I teraz zamontuję drążek do zmiany biegów. Oczywiście najpierw należy wyciągnąć te bolce z zawleczkami.
Dobra, włożyłem dwie zawleczki, biegi chodzą. Żeby włożyć tą drugą zawleczkę, to najlepiej sobie przerzucić na pierwszy bieg, wtedy mamy tutaj więcej miejsca. I ja wkładałem bolec takimi kleszczami, ponieważ palcami jest tutaj ograniczony dostęp. Teraz przykręcę błotniki. Żeby to zrobić, należy przykręcić tutaj wspornik. Na razie on jest jeszcze niedokręcony, dokręcę go, jak już będą przykręcone błotniki. I należy jeszcze odkręcić tą śrubę, ponieważ tutaj będzie złapany błotnik. Błotnik przykręcony, dobrze się trzyma. I jeszcze należy do niego przykręcić taką nakładkę. Nakładka, jak i błotnik jest ze stali. Od góry śruba z taką gumową podkładką i od spodu taka ponacinana nakrętka. Błotniki przykręcone. Teraz włożę wspornik na akcesoria. Zawleczka. I teraz tutaj włożę rylec. Tym wygięciem do tyłu. Znowu bolec. I zawleczka. Glebogryzarka poskręcana. Przygotuję ją teraz do pracy, czyli wleję olej do silnika, do filtra powietrza i do przekładni. Do przekładni wleję olej silnikowy. Jest tutaj opisane na naklejce, że wchodzi jeden litr. Glebogryzarkę sobie trochę przechylę, tak będzie mi wygodniej wlewać, a i tak nie ma oleju w filtrze powietrza, także nic się nie stanie. I w tym celu podłożyłem paletę pod koło. Teraz wleję olej do silnika. Wejdzie zero przecinek sześć litra, tylko silnik musi być ustawiony w poziomie i w tym celu podstawiłem coś pod przednie koło. I jeszcze wlewamy olej do filtra powietrza. Tutaj jest gąbka, podwójna nawet. I tutaj do wskaźnika wlewamy olej silnikowy. Olej uzupełniony, możemy zakręcić filtr. Filtr należy co jakiś czas czyścić i wymieniać olej, ponieważ zbierają się tutaj zanieczyszczenia. Pozostało jeszcze dolać czystej benzyny. Przyjrzyjmy się teraz budowie glebogryzarki. Mamy tutaj kilka danych na tabliczce znamionowej. Moc cztery przecinek dwa kilowata przy trzy tysiące sześćset obrotach na minutę. Pojemność silnika dwieście dwanaście centymetrów sześciennych. Szerokość pracy sto centymetrów, masa siedemdziesiąt osiem kilogramów. Mamy tutaj bardzo popularny, trwały i mocny silnik. Jest to kopia Hondy. Silnik w cylindrze ma żeliwną tuleję, więc będzie trwały. Jest połączony z przekładnią, która jest w aluminiowej obudowie.
I ta obudowa na dole jeszcze ma takie stalowe osłony. Mamy tutaj kilka elementów z tworzywa sztucznego. To jest ten element, osłona gaźnika, osłona filtra powietrza, ten element, ten element i pokrywa pasków klinowych. Na kierownicy mamy taki schowek. Coś tutaj możemy płaskiego schować. Przyjrzę się teraz paskom klinowym. Ściągamy obudowę. Przeniesienie napędu z silnika jest za pomocą dwóch pasków klinowych. Paski mają szerokość siedemnaście milimetrów. To koło jest aluminiowe, to również. To ma średnicę jakieś czternaście centymetrów, a to około osiem centymetrów. Tutaj jest wałek dociskowy i ten wałek jest również zrobiony z metalu. Ten wałek dociskowy jest uruchamiany lewą klamką przy kierownicy i w tej pozycji uruchamia się napęd, a w tej pozycji jest glebogryzarka wysprzęglona. Paski są luźne. Tą dźwignią zmieniamy biegi. Teraz mamy wsteczny, teraz jest luz, dwójka i jedynka. Silnik odpalamy na luzie, następnie wbijamy bieg, na przykład jedynkę i następnie wciskamy klamkę i maszyna zaczyna jechać do przodu. No chyba że wbijemy wsteczny, to maszyna pojedzie do tyłu. Przejdźmy teraz do odpalenia glebogryzarki. Tutaj przy silniku mamy nietypowo włącznik i wyłącznik zapłonu, ale przy kierownicy też jest. No więc włączamy zapłon, odkręcamy dopływ paliwa, włączamy ssanie, które po chwili delikatnie wyłączymy, gdy silnik odpali. Dźwignię gazu ustawiamy mniej więcej na środku. Później, gdy chcemy zwiększyć obroty, to pchamy tą dźwignię do przodu, a gdy zmniejszyć do tyłu, a gdy pociągniemy ją maksymalnie do tyłu, to wyłączymy zapłon i silnik zgaśnie. Także tutaj mamy właśnie drugi wyłącznik zapłonu. Tutaj w gaźniku jeszcze odkryłem coś ciekawego. Tutaj mamy kranik spustowy. Gdy go otworzymy, to o, widzicie, benzyna zaczyna lecieć. Wydaje mi się, że w ten sposób można spuścić również benzynę z baku. Tylko trzeba by tutaj sobie podłączyć jakiś wężyk. Dobra, ale zakręcamy ją. Może się to przydać na przykład, gdy na zimę będziemy chcieli spuścić resztę paliwa. Odpalę teraz glebogryzarkę. Przez jakiś czas powinna pochodzić bez obciążenia, ponieważ jest na dotarciu. A teraz zobaczcie, jakie glebogryzarka osiąga prędkości. Ruszam na pierwszym biegu na najniższych obrotach. Teraz pierwszy bieg i najwyższe obroty. Drugi bieg, najniższe obroty. I drugi bieg, najwyższe obroty. I bieg wsteczny, niższe obroty, na wyższych nie polecam.
Przed testem omówię jeszcze budowę noży i szerokość pracy. W zestawie mamy sześć sekcji noży, są one rozłączane, możemy użyć tylko czterech sekcji. Łączymy je za pomocą takich bolców z zabezpieczeniem. Na boki możemy jeszcze wpiąć talerze. Do miejsca pracy najlepiej dojechać na kołach gumowych i na miejscu zamontować noże. Noże montuje się tak samo jak koła. Od talerza do talerza mamy sto dwanaście centymetrów, a od noża do noża mamy jakieś sto pięć centymetrów, a gdy wypniemy zewnętrzne noże, to nam tutaj cztery noże dają szerokość siedemdziesiąt dwa centymetry. Przystąpmy wreszcie do testu w terenie. Chwilę temu rosły tutaj rośliny uprawne i ostatnio gleba była spulchniona kilka miesięcy temu. Te bruzdy po lewej stronie zostały po próbie orki glebogryzarką. Później je wyrównam. Zaczynam jazdę na pierwszym biegu, później będę używał również drugiego. Na początku musiałem skorygować wysokość kierownicy, ponieważ gdy maszyna się zagłębiła w ziemię, to kierownica automatycznie poszła w dół. Nie należy jeszcze zapomnieć o uniesieniu przedniego koła. Tą glebogryzarką całkiem przyjemnie mi się tutaj pracowało, niemalże bez wysiłku. Czasem gdy się bardziej zakopała i jazda wolniej szła, to wystarczyło wtedy dźwignąć kierownicę albo poruszać ją na boki. Wtedy maszyna wyjeżdżała z zagłębienia i znowu szybciej jechała do przodu. A gdyby nam glebogryzarka za szybko jechała i za płytko ryła, to należy wbić głębiej tylny rylec poprzez naciśnięcie kierownicy. Nie jest to trudne, można szybko dojść do wprawy. Ta glebogryzarka waży siedemdziesiąt osiem kilogramów i dzięki tej wadze troszkę łatwiej się nią manewruje, zawraca, niż glebogryzarką L X tysiąc, która ważyła sto kilogramów, którą ostatnio testowałem, ale z drugiej strony stukilowa maszyna trochę łatwiej wchodziła w ziemię. Pooglądajcie jeszcze chwilę bez mojego komentowania, jak przebiegała praca, a na koniec przejdę do podsumowania.
A teraz przenieśmy się jeszcze w inne miejsce. To jest mały ogródek i trochę inna ziemia. Tutaj też zrobiłem kilka przejazdów. Na końcu wbiłem drugi bieg i zatopiłem glebogryzarkę aż po same błotniki. Przy tym sposobie maszyna się bardzo powoli przesuwała do przodu, ale ziemia była bardzo dokładnie spulchniona. A tutaj krótka próba orki z akcesoryjnym pługiem. Pokażę Wam tylko taki mały fragment, ponieważ jest to temat na osobny odcinek. Także tylko trzy przejazdy i przechodzę do podsumowania. Po około godzinie i kilkukrotnym przejechaniu glebogryzarką ziemia wygląda tak. Jest dobrze spulchniona. Glebogryzarce mocy nie brakowało, konstrukcja okazała się zwarta, kierownica nie miała luzów, nic się tutaj nie trzaskało. Jak zwykle tylko było trochę słychać przednie uniesione koło, ale ja często robię tak, że do pracy je wykręcam. W tym odcinku to już wszystko. Przypominam, że link do glebogryzarki będzie pod filmem. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę. Jeśli masz jakieś spostrzeżenia, zostaw komentarz. Dzięki za uwagę. Cześć!